Małgorzata Nawrocka. Jak wyhodować trolla? Hasło telewizor. Telewizor. Najładniejsze pudełko w domu trolla i chluba jego salonu. Zasięg horyzontu umysłowego trolla sięga aż tam, gdzie zasięg kabli jego telewizora, zatem bardzo daleko. Trolle umiejące obsługiwać małe guziczki mogą korzystać z telewizorów na pilota, co eliminuje konieczność zbędnego poruszania się podczas wielogodzinnych, pasjonujących podróży po kanałach telewizyjnych. Rasowo wyhodowany troll kocha swój telewizor, jest do niego bezgranicznie przywiązany, zna na pamięć tytuły wszystkich czasopism posiadających wkładkę z programem telewizyjnym, jak również dokładną tygodniową rozkładówkę każdego z tych programów. Na spotkaniach towarzyskich troll chętnie bryluje wiedzą na temat najmodniejszych seriali. Potrafi ad hoc zanucić wszystkie melodyjki z reklam, jak również z wprawą streszcza nieznajomym filmy, których jeszcze nie widzieli, a zwłaszcza ich nieprzewidywalne zakończenia.